Czy pamiętasz te takie małe dziecięce Biblii lub twoje pierwsze, które dostałeś gdzieś tam od kogoś i było tam napisane, że do każdego uczucia lub poczucia jest jakiś werset. Czy za dużo martwisz? Masz paniczne ataki? No. Izajasza mówi, że Bóg jest z tobą. Nie lękaj się. Następny Jana 14:27 mówi, że pokój mój daję wam, nie tak jak świat daje. Niech nie zamąci się wasze serce. Mam, czyli znam dużo więcej innych wersetów z Biblii, które mogą ci pomóc na tyle, na ile to jest potrzebne. Psalm 29:11. Pan da siłę ludowi swemu. Pan błogosławi lud swoim pokojem. Natomiast Psalm 32:11 mówi, że cieszcie się w Panu i radujcie się. Z Panem wychwalajcie się imię Jego. No i ten, co wykorzystam na co dzień w różnych sytuacjach, w różnych... Po prostu Filipian 4:13. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. W Chrystusie. No i również też o tym powiem, że w polskim języku trochę inaczej, ale też świetnie. Proszę posłuchać. List do Kolosjan 3, 1, 4. Tak, jeśliście zbudzeni z Chrystusem, tego, co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu.